CIA wysłała do Hawany człowieka, który miał wykonać wyrok na Fidelu Castro. To zadanie Richard Bissell zlecił mafii. W tym celu spotkał się z dwoma przywódcami nowojorskich rodzin mafijnych, Johnem Rossellim, byłym adiutantem słynnego Ala Capone oraz Salvatore Samem Giancano. Ci dwaj gangsterzy byli poszukiwani przez FBI i zgodzili się współpracować z CIA. Tak ochoczo, że nawet nie chcieli 150 tysięcy dolarów wynagrodzenia, jakie proponował Bissell. Oni po prostu mieli własne porachunki z Fidelem Castro, który pozbawił ich, zabrał im po rewolucji kasyna i domy publiczne w Hawanie, przynoszące mafii krociowe zyski. I oni właśnie wysłali do Hawany zamachowca, który miał zabić Fidela Castro. Wysłannikom mafii nie udawało się zabić kubańskiego dyktatora. Zapewne dlatego, że nie bardzo mieli na to ochotę. Przyjmowali pieniądze od CIA i żądali coraz to nowych wynalazków, coraz to nowej broni. Jak na przykład min w kształcie muszli morskich. Otóż takie właśnie miny miały być wrzucone do muszli w rejonie, gdzie Fidel Castro często nurkował i tam, gdy zbliżyłby się do nich, miały eksplodować i zabić dyktatora. Fidel Castro był znakomitym mówcą. Potrafił elektryzować tłumy setek tysięcy Kubańczyków zbierających się na centralnym placu Hawany. Castro, rewolucjonista, wódz, człowiek całkowicie oddany swojej misji. Takim kubańska propaganda pokazywała go światu. Starannie ukrywano, że miał nieślubną córkę i był kobieciarzem. CIA, wiedząc o tym, postanowiła wykorzystać tę męską słabość, aby zgładzić dyktatora. Jedna z jego kochanek zgodziła się podsunąć mu truciznę. Jednakże kapsułka, którą ukryła w słoiczku z kremem, rozpuściła się, zanim zdążyła wrzucić ją do kieliszka Castro.